Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kapson trzynaście. Dzisiaj zagram sobie w grę American Truck Simulator, eee, ale bez zbędnego gadania eee, lecimy z jakimś zleconkiem zobaczyć. Ale to dzisiaj nie jest punktem głównym, ponieważ wchodzimy dzisiaj w zakładkę garaże i podróżujemy do naszego garażu w Los Angeles. Poszła spłata kredytu, ale teraz yy, dzisiejszy odcinek naprawdę jest taki yy, mocno specjalny, ponieważ tego jeszcze tutaj nie robiliśmy. Wchodzimy w dział k, y, bank, y, bank, bank. O Jezu, gdzie jest bank? Tu jest bank. Moi drodzy, no robimy coś, co w sumie może być strzałem w kolano. Bierzemy czterysta tysięcy kredytu. Mamy w tej chwili dwa kredyty. Łączny kredyt to pół miliona. Eee, no właśnie. Ale w sumie wróć, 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 wróć. Teraz wchodzimy w y, garaże, zarządzaj garażami. No właśnie. I ulepszamy nasz garaż. Tak. Mamy dostępne w tej chwili tak to dostępne kolejne miejsca. Teraz będzie filmik pokazujący, jak się garaż zmienił. Mamy dwa kolejne miejsca, czyli możemy sobie zatrudnić dwóch pracowników na dwie ciężarówki. Tylko te ciężarówki oczywiście też musimy e, posiadać. No dobra, tak, wiem jak wygląda już garaż, nie musicie mi pokazywać go cały czas. Hmm. No i dobra, tak jak widzicie, mamy już to za sobą. Hmm. Dobra, może być ten International. Odwiedź i tak.
Niby nie ja tym będę jeździł, ale jak mam coś kupić, to wolę kupić coś ładnego niż coś paskudnego. Tych ciężarówek niestety jeszcze nie mam odblokowanych, więc kupimy sobie dwie po prostu kolejne takie. sto dwadzieścia pięć tysięcy cena katalogowa. No cóż, yy, konfigurację flota? A, ten, to, to jest, dobra. A, to nie, tego nie chcę. Dobra, kupujemy dwie te ciężarówki. O Boże, no nie mówcie mi, że mnie przeniesie. A, do salonu. Tylko czemu akurat do ciężarówki, skoro ja już ciężarówkę mam? No przecież już oglądałem, jak kupiłem tą ciężarówkę. Dokładnie to samo widziałem, jak kupiłem tamtą ciężarówkę swoją. Niestety tego się nie da pominąć. A se Shift i Tab wcisnąłem przez przypadek. Mamy sto pięćdziesiąt dwa tysiące jeszcze. To na razie wstrzymamy się z kupnem drugiej ciężarówki. Chociaż... Nie, dobra, wstrzymamy się, bo... No i dobra. Mm. Wsadziło mnie do tej nowej ciężarówki, nie mam pojęcia dlaczego. trzy tysiące sześćset. No i ale dobra. Yy, podróż.
Hmm. Niestety, no, takie rzeczy chwilę trwają, bo to wszystko musi się wczytać. Eee, I dobra, teraz tak. Zarządzaj kierowcami. Eee, ale teraz ciężarówki. I ja wezmę sobie Tom. Eee, siądź za kółkiem. Tak. No nie mówcie mi, że znowu będzie pokaz ciężarówki. Dzisiaj zbytnio trasy chyba nie zrobimy. No bo chcę ogarnąć te rzeczy. E, no to jest taki odcinek nietypowy z tej serii. Ja tu nie mam żadnej agencji pracy, naprawdę. Aż se w słuchawki przez przypadek walnąłem. Eee, agencję pracy. Agencja pracy, Kalifornia i zatrudnij kierowcę. Hmm. Hmm. Skromna opłata w wysokości tysiąc pięćset. Czy taka skromna? Nie powiedział. No ale dobra. Zatrudniliśmy sobie nowego kierowcę. Mamy kierowcę, więc wszystko jest picuś glancuś. Ja niestety, jak zwykle, zapomniałem sobie odpalić stopera, więc muszę zminimalizować grę i sprawdzić, ile mam nagrania. osiem minut. Myślę, że na jakąś szybką trasę możemy sobie pozwolić jeszcze, bo ponieważ po, po ośmiu minutach, no to co to jest za film? Nie ukrywajmy. No i dobra. Będzie trzeba zatankować jeszcze po drodze, dlatego też nie kupowałem inne, drugiej ciężarówki. No bo utrzymanie już dwóch, no to są koszty, konserwacja, paliwo, i tak dalej i tak dalej. Światła włączymy, bo jest ósma. Hmm. No zielone dajesz, no. E, więc wolę mieć więcej niż nie mieć wcale.
Mam nadzieję, że tu będzie jakieś bliskie zleconko. Szybkie takie dosyć. Bo osobiście no zależy mi na szybkim zleconku. No nie, to, to, to szybkie nie jest. Na aż takim też mi nie zależy. Dobra, weźmiemy sobie to sto czterdzieści jeden mil, trzy, trzy godziny w trasie. E, niby mogłem wziąć tą trasę do Reno, ale to musiałbym już rozbijać na dwa filmy. E, a ja czegoś takiego nie lubię robić. Ja wolę nagrać tak jak wtedy, y, ten film pięćdziesięciominutowy. Taki, nie ukrywam, y, nie, nieprzewidywany odcinek specjalny, można to tak nazwać. No ponieważ odcinek prawie godzinę, no nie zdarza się często. Nie oszukujmy się, nie zdarza się często. Eee, w tym tygodniu jest to prawdopodobnie ostatni film. Wiem, że w tym tygodniu nie było dużo filmów. Mm. Ale a to w środę przelatałem, to wczoraj coś robiłem yy, w mieszkaniu. Porządki, wiadomo, same się nie zrobią. Znaczy no, porządki jak porządki. Yy, będziemy po prostu malować z moją mamą yy, balkon. Jeden z dwóch. No i trzeba go oszlifować. No to trzeba było go obrobić, no a oczywiście i tak jeszcze nie jest skończony, bo to jest za dużo roboty, na, na, żeby to zrobić w tak krótkim czasie. Eee, o, wykręcę? No. Tak na styk wykręcę.
Dobra, zatankujemy i jedziemy już naprawdę w trasę. To nie można się opierdzielać. cztery dolary za paliwo, no nieźle. Mm. Mieliśmy sporo i tak jeszcze paliwa, no ale ja wolę zawsze przed każdą trasą dotankować, niż potem jeździć bez paliwa. Ten gościu tak wjechał mi naprawdę niezbyt fajnie. Ale dobra, jedziemy dalej. Eee, ja też oczywiście mam taką skrytą yy, nadzieję, że te filmy wam się podobają. Eee, z tej gry w sensie. Eee, poprzedni film mocno klatkował, ponieważ eee, mi gra nie klatkowała, ale nag-, nagranie klatkowało, ponieważ było robione w siedemset dwadzieścia P. No i ta jakość weszła do, y, na YouTubie. Mm, nie wiem, jak z tym filmem będzie, jeśli będzie znowu klatkować, to serdecznie przepraszam, ale po prostu u mnie na komputerze yy, tamten film nie klatkował, wrzuciłem go na YouTube'a, zaczął, yy, po prostu na YouTubie zaczęły się pojawiać klatki. Yy, ponieważ z tego co wiem, YouTube przekształca filmy z na przykład z sześćdziesięciu klatek na yy, trzydzieści. No ten obraz jest trochę płynniejszy, ale yy, YouTube i tak go potem przekształci na trzydzieści klatek. Jak ja sam gram sobie luźno, tak po prostu bez żadnego nagrywania, e, to gra mi chodzi no tak w czterdziestu pięćdziesięciu F P S-ach. No teraz podczas nagrywania chodzi mi w dwudziestu pięciu, ale to nie, to nie, nie są jeszcze aż taki spadek F P S-ów tragiczny, żeby się nie dało grać, no bo mam te dwadzieścia trzydzieści F P S-ów podczas nagrywania, czyli to i tak jest całkiem spoko wynik jak na zwykły komputer biurowy. Komputer biurowy, laptop biurowy. Bo no ja to podkreślę, za, będę podkreślał zawsze i nie będę zaprzeczał, nagrywam na komputer, na laptopie biurowym.
Ten laptop nigdy nie miał służyć w zasadzie do nagrywania. Ewentualnie do jakiegoś luźnego sobie grania albo mm, oglądania filmów jakichś na YouTubie na przykład. Nigdy nie sądziłem tak naprawdę, że rozpocznę coś na tym YouTubie, więc tak naprawdę no... No tak jak mówię, no naprawdę nigdy nie sądziłem, że, że zacznę coś tam na tego YouTube'a nagrywać. Cieszę się, że mi coś tam z tego wyszło. I lubię to robić, nie ukrywam, lubię to ro- robić, nie przeszkadza mi to. Ała. Przeliczyłem skrętność samochodu. Hmm. No i dobra, bez zbędnego gadania po prostu lecimy dalej z trasą, ponieważ no nie ukrywam, że trasę trzeba zrobić. Ja jeszcze dzisiaj mam parę rzeczy do, do ogarnięcia. Eee, o, cholera, znowu się zaczyna. Eee, Jezu, ja aż takie piruety muszę robić, nie mogę jakoś tego inaczej objechać? No czekajcie, no ja sam se wejdę na mapę i zobaczę, czy jakoś nie mogę tego objechać. Ty no ale aż tak? No bez przez, przez przeginy. Tu jest zamknięte na pewno. No nie, no in, innej opcji nie ma. No tu nigdzie zjazdu nie ma żadnego, naprawdę? Nie no, pod prąd nie będę jechał. No. Lipa. Lipa, że nie ma żadnego zjazdu w tą stronę. Tak naprawdę. No ale dobra. Stało się, więc...
No ja sobie chętnie nie jechał tam do tej nawrotki. A, dobra, to już tu jest. To nie będę oszukiwał. Bo w sensie miałem po prostu zamiar, jak będzie jakaś dziura w barierce, po prostu tak zawrócić sobie i tyle. Ale jak tutaj już jest ten zjazd, to... No jedź! Te boty czasem są mądre, a czasem są takie głupie, że się w głowie nie mieści. No i dobra. Lecimy. Odpoczynek mam dopiero za sześć godzin, więc ciśniemy dalej. Hmm. No i gitara. Jedziemy dalej. W mieście mam mniej F P S-ów niż teraz, bo teraz mam na przykład trzydzieści sześć. Wy tego nie widzicie oczywiście, yy, licznika, ale ja go widzę w sensie. Hmm, ja mam trzydzieści pięć F P S-ów w grze. Teraz. Ee, o Jezu. Mam trzydzieści pięć F P S-ów do trzydziestu po prostu poza miastem. W mieście mam tych F P S-ów mniej. No to wiadomo, inny obszar jest do wygenerowania. Nie wciskam gazu, nic nie wciskam. Oprócz A D teraz. No i dobra. Rozpędzamy się z powrotem. Hmm. Nie ten kierunkowskaz wrzuciłem. No i dobra. Tempomacik wrzucony, to można sobie na spokojnie jechać.
Lecimy sobie w takim całkiem spoko tempie, nie jest źle. Choć i tak wolę jeździć po Arizonie, ponieważ po Arizonie można jeździć siedemdziesiąt mil na godzinę. Eee, ja tak przepraszam też, że dzisiaj tak mało gadam, ale jakoś, jakoś dzisiaj nie mam zbytnio e, weny na gadanie. Mm. Też nie ukrywam, że w sumie trochę, trochę jestem śpiący, nie ukrywam tego, szczerze mówiąc. Dobra, jedziemy na długich. Te zwykłe światła też są wystarczająco mocne na ten dystans taki bliższy. Mm. Dobra. Hamowanie silnikiem na takich spadkach mało co yy, daje. Klient się spodziewa niebawem dostawy. No dobra, ale to nie mam czasu tylko na ten. No tak krótko. Czasem do dwunastej, czyli między jedenastą a dwunastą, więc nie jest źle. Mam tak naprawdę... No będę albo chwilę po czasie, albo przed czasem. No teoretycznie pokazuje mi, że będę nawet przed czasem, no ale no...
To wszystko może się jeszcze wydarzyć na tym odcinku drogi. Więc ja nie, nie, nie peszę, nie zapeszam. Osobiście wolałbym, żeby oczywiście yy, żeby nie było jakichś tam odpałów takich różnych. Hmm. pięćdziesiąt sześć mil na godzinę, no to yy, i tak jest spoczko prędkość. Yy, dobra, długie wyłączę, bo jesteśmy na autostradzie, to już nie będziemy jechać na tych długich. Z przodu nic nie ma, więc luzik. Tylko tir jakiś z przodu, no ale to się da w razie czego wyprzedzić. Też dwadzieścia dwie mile zostały nam do celu, więc bez przesady, więc myślę, że nie ma co, co raszować, bo tak naprawdę będziemy przed tą dwunastą, więc nie będzie źle. Już widać tam flagę. Takie wyprzedzanko lekkie robimy. Takie bezprzesadne, ale ale wyprzedzanie. Hmm. Dobra. Wjechaliśmy. Teraz tylko dojechać do punktu naszego. Tu? Nie, tu.
No i gitara. Dojechaliśmy. Pominiemy sobie już to parkowanie. Nie było to zlecenie może zbytnio dochodowe, ale coś tam się i tak zarobiło z niego, więc nie jest źle. Eee, no ja mam nadzieję, że oczywiście film wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. No i co tak naprawdę? Ja będę się powoli z wami żegnał. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Eee,